Cześć, witam Cię w podcaście Lekki Stan, Oddech, Mindset, Medytacja. W dzisiejszym odcinku Klaudia. Zapraszam Cię do kontynuacji tematu związanego ze świadomym oddechem. Dzisiaj chciałabym przybliżyć Ci kolejne dwa aspekty tego, w jaki sposób oddychać w prawidłowy sposób na co dzień. Także zapraszam Cię do wysłuchania, do obejrzenia dzisiejszego, myślę, że bardzo wartościowego odcinka. W poprzednim odcinku poruszyłam takie aspekty jak oddech przez nos i oddech przeponowy. Kolejnym aspektem prawidłowego oddychania jest oddychanie wydłużonym wydechem. Co to znaczy wydłużony wydech? To znaczy, że Twój wydech ma być dłuższy niż Twój wdech. A dlaczego? Nie wiem, czy wiesz, ale wydłużony wydech uruchamia reakcję relaksacyjną w Twoim organizmie. I wtedy Twoje ciało i Twój umysł dostają taki sygnał, że wszystko jest w porządku, nic się nie dzieje, jesteś bezpieczny, jesteś bezpieczna, nie ma czego się obawiać, nie ma tutaj żadnych zagrożeń, także można przejść w tryb relaksu. A to oczywiście niesie ze sobą wiele korzyści, zarówno dla Twojego ciała fizycznego, bo Twoje ciało się rozluźnia, Twoje ciało przestaje być spięte przesadnie, ale również Twoje myśli przestają płynąć. Twój poziom stresu, poziom lęku się zmniejsza, także naprawdę wydłużony wydech robi robotę. Jak już wiesz, w naszym ciele funkcjonuje autonomiczny układ nerwowy, który składa się z dwóch podukładów. Jest to układ współczulny i przywspółczulny. Układ współczulny odpowiada za reakcję walcz, uciekaj albo zamroź się, czyli jest to taka reakcja, która włącza się wtedy, kiedy jest jakieś zagrożenie realne albo wyobrażone, jak już wiesz. A ten drugi układ, układ przywspółczulny, odpowiada za między innymi reakcję relaksacyjną w Twoim organizmie, czyli jeżeli ten układ się włącza, to Twoje ciało przechodzi w tryb relaksu, w tryb regeneracji i wtedy możesz poczuć prawdziwy spokój. Także wydłużony wydech jest tutaj bardzo ważny. Zauważ, jak oddychasz na co dzień. Możesz się przyjrzeć temu swojemu oddechowi. Czy rzeczywiście Twój wydech jest dłuższy niż Twój wdech? Jest oczywiście wiele ćwiczeń, które możesz robić samodzielnie, bo też zależy mi na tym, żebyś tego doświadczył, tego doświadczyła, wydłużania wydechu. Jest takie bardzo proste ćwiczenie, jak ćwiczenie 4-6. Możesz też robić w sekwencji 3-5, czyli wdech na 4, wydech na 6, albo wdech na 3 i wydech na 5.
Ważne jest, aby Twój wydech był około 1,5 raza większy niż Twój wdech. Także tutaj dopasuj do siebie te proporcje 4-6 albo 3-5, spróbuj, jak to z Tobą gra. Taki oddech możesz robić, kiedy tylko sobie uświadomisz, że chcesz sobie pooddychać w sposób cię wspierający, kiedy potrzebujesz spokoju, kiedy potrzebujesz relaksu, kiedy potrzebujesz odprężenia. Możesz też taki oddech robić sobie przed snem. Jeszcze raz powtórzę, 4-6, wdech na 4 sekundy, wydech na 6 sekund, albo 3-5, wdech na 3 sekundy, wydech na 5 sekund. I pamiętaj przy tym, żeby oddychać przez nos i żeby oddychać przeponowo, czyli łączymy już te wszystkie aspekty, te poprzednie aspekty, o których wspominałam w pierwszym nagraniu o prawidłowym oddechu. Także kolejnym aspektem prawidłowego oddychania jest wydłużanie wydechu. Kolejnym aspektem świadomego oddechu jest oddychanie mniej. Może się to wydawać dziwne, bo zazwyczaj mówi się o tym, żeby wprowadzić do swojego organizmu więcej tlenu. A czy na pewno, kiedy oddychamy więcej, to znaczy, że bardziej się dotleniamy? No właśnie, za chwilę ci to wyjaśnię. Oddychanie dzieje się automatycznie, no chyba że przejmiemy nad nim świadomą kontrolę, tak? I będziemy tutaj wprowadzać oddech w postaci ćwiczeń oddechowych, tak? Czy to świadomej hiperwentylacji, czy to ćwiczeń mających na celu osiągnięcie relaksu, osiągnięcie spokoju. Często w tym naszym dzisiejszym świecie oddychamy ustami, oddychamy zbyt szybko, bardzo szybko się męczymy, często też ziewamy. Nie wiem, czy ty tak masz, ale może masz zadyszkę przy najmniejszym wysiłku. Dlaczego tak jest? Zatrzymajmy się tutaj na chwilę. To oczywiście nie jest przypadek. Dzisiejszy świat jest obfity w bodźce. Żyjemy też w ciągłym napięciu. Mamy dużo stresorów, które powodują, że zaczynamy hiperwentylować. A jak wiesz, niekontrolowana hiperwentylacja może narobić dużo szkody, a zero pożytku. Jeżeli wprowadzasz świadomą hiperwentylację, wtedy jest to pozytywny stresor dla Twojego organizmu, ale jeżeli ta hiperwentylacja jest niekontrolowana, to absolutnie to nie jest dla Ciebie dobre. Chcę, żebyś to zapamiętał i zapamiętała. Pamiętaj, oddychaj wolniej, zwracaj na to uwagę, oddychaj ciszej. Często jak może gdzieś siedzisz, może jesteś w jakimś pomieszczeniu, to w zupełnej ciszy możesz usłyszeć, jak ktoś oddycha.
Także pamiętaj, żeby oddychać ciszej. I kolejna kwestia to oddychaj spokojniej. Teraz chciałabym Ci przybliżyć coś takiego jak efekt Bohra. Nie wiem, czy wiesz, co to jest, ale jeżeli nie, to posłuchaj mnie przez chwilę. Zjawisko to pokazuje, że zbyt intensywne oddychanie, czyli branie zbyt dużej ilości powietrza, może pogorszyć dotlenienie Twoich tkanek, dotlenienie Twojego całego organizmu. Co brzmi dziwnie? No to czysta fizjologia. Tlen potrzebuje odpowiedniego poziomu dwutlenku węgla, który wypycha tlen z krwi do Twoich komórek w organizmie, tam gdzie tego najbardziej potrzebujesz. Zbyt szybki oddech równa się zbyt mało CO2, słabsze dotlenienie. Także nie zawsze szybki i intensywny oddech oznacza coś dobrego, szczególnie jeżeli nie jest kontrolowany. Już badania pokazują, że oddychanie mniej jest bardziej korzystne. To było przeprowadzane też na takich kwestiach jak powtarzanie mantr, medytacja czy też modlitwa, że cały ten cykl sprowadza się właśnie do około 5-6 oddechów na minutę. Brzmi niedorzecznie, może jakoś dziwnie? Spróbuj. Mam dla Ciebie teraz takie bardzo fajne ćwiczenie oddechowe. Jest to oddech koherentny, to jest koherencja dla Twojego ciała, dla Twojego serca, dla Twojego umysłu. Polega na tym, żeby brać wdech na 5 sekund i wydech na 5 sekund. Ten rytm nie jest przypadkowy. Badania pokazują, że wtedy synchronizuje się rytm Twojego serca, czyli Twoje serce bije równo, poprawia się zmienność rytmu zatokowego, czyli HRV. Obniża się poziom stresu i obniża się poziom ciśnienia krwi. Także same plusy. Możesz sobie przetestować po tym filmie, po tym nagraniu, zależnie od tego, czy mnie słuchasz, czy mnie oglądasz i słuchasz, to po tym możesz sobie oddychać w rytmie 5-5, czyli wdech na 5 sekund i wydech na 5 sekund. Wtedy Twoje serce zaczyna bić w równym tempie. Zachęcam Cię do tego, żeby praktykować. Oczywiście tutaj też wchodzą pozostałe aspekty oddechu, czyli oddech nosem i oddech przeponowy, tak? Tutaj wydłużanie wydechu nie będzie obecne, tak? Bo oddychasz sobie w równym tempie.
Także przetestuj sobie te dwa ćwiczenia ode mnie. Mam nadzieję, że przybliżyłam Ci kolejne aspekty świadomego oddechu. Oczywiście nie są to wszystkie aspekty i kolejny film w kolejnym filmie, w kolejnym nagraniu przedstawię Ci kolejne bardzo ważne kwestie związane z prawidłowym oddechem. A co dzisiaj Ci mogę polecić, to książka, która myślę, że jest bardzo wartościowa i myślę, że każdy z nas powinien ją przeczytać. Jest to książka autorstwa Jamesa Nestora pod tytułem Oddech, także bardzo łatwy do zapamiętania. Zachęcam Cię, jest to książka, w której w bardzo prosty, przystępny sposób jest przedstawiona kwestia prawidłowego oddychania. Autor tej książki opiera się na badaniach, na własnych doświadczeniach, także naprawdę warto zajrzeć do tej pozycji. A przypominam Ci jeszcze, że 31 maja 2025 organizujemy warsztaty online o godzinie 18:00. Oddech, ciało, uważność. Będziemy tam sobie właśnie oddychać, będziemy sobie medytować, będziemy sobie ćwiczyć z naszym mentalem, także zapraszam Cię serdecznie. Odwiedź naszą stronę lekkistan.pl i wejdź w zakładkę wydarzenie. Jak zapłacić za to wydarzenie? Postaw nam wirtualną kawę. Są trzy opcje. Wybierz sobie najbardziej odpowiednią dla Ciebie na ten moment. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy odcinek. To był podcast Lekki Stan. Dzisiaj oddech, mindset, medytacja oczywiście. Zapraszam Cię do kolejnych odcinków, do śledzenia naszego podcastu, do oceniania, subskrybowania i pamiętaj o tym, żeby oddychać świadomie i prawidłowo. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.